Ja jestem zachwycona, powiem szczerze, nie spodziewałam się tak wielu atrakcji, tak wspaniałego miejsca, tak wspaniałej tutaj atmosfery, tutaj pani z lasów państwowych, tutaj lokalnych przedsiębiorców. No po prostu jest bardzo sympatycznie, bardzo polecam, bo ja lubię kontakt z naturą, a tu jak widać dookoła po prostu natura, natura sama się do nas odzywa, więc myślę, że to jest moje pierwsze, pierwsze odwiedziny, ale nie ostatnie. Już planuję, już w głowie, z tyłu głowy mam jakiś spływ kajakowy i myślę, że albo będzie początek, albo koniec w Żmigrodzie.
Zapraszamy do lasów Doliny Baryczy teraz. Szczególnie w okresie wiosennym można zaobserwować mnóstwo gatunków ptaków, ale też zwierząt, które posiadają swoje młode. Wiadomo, wiosna to czas miłości w przyrodzie, a więc zachęcamy do pieszych wędrówek, ale także tych na rowerach. Mamy mnóstwo ścieżek rowerowych, pieszych, konnych, które przecinają całą Dolinę Baryczy. No i przy tej okazji zapraszamy do wzięcia jakiegoś sprzętu, na przykład lornetki i podglądania takiego właśnie cudu przyrody, jakim są zwierzaki w Dolinie Baryczy.
Oczywiście polecam to miejsce, polecam całą Dolinę Baryczy. Od kiedy nawiązaliśmy współpracę jako kadra kajakarek z rodziną Schneiderów, jest to moja trzecia wizyta, ale pierwsza w tym zespole tak parkowo-pałacowym, można by to powiedzieć. I, i bardzo fajnie władze gminy oraz pracownicy łączą tutaj tradycję, trochę historii z nowoczesnością, z rekreacją, ładna przyroda, fajne stawy. W ogóle wszyscy ludzie, których spotkaliśmy, spotkałem tutaj na swojej drodze, emanują bardzo pozytywną energią.